Drodzy, bardzo serdecznie witam Was ponownie na moim kanale Zbawieni w Chrystusie. Nazywam się Peter Scott. Bardzo częstym argumentem na to, że dusza jest nieśmiertelna, jest argument, no tak ci, którzy go przytaczają, rozumieją, z Ewangelii według Mateusza czy Łukasza, bo zarówno Mateusz, jak i Łukasz napisali o tym samym w tej kwestii. Mateusza 10:28 Pan Jezus powiedział: nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, lecz nie mogą zabić duszy. Bójcie się raczej tego, który może i duszę, i ciało zatracić w gehennie, prawda? Łukasz 12:4 wypowiada się podobnie. A mówię wam, moim przyjaciołom, nie bójcie się tych, którzy zabijają ciało, a potem już nic więcej nie mogą zrobić. Skoro ludzie mogą zabić moje fizyczne ciało, ale nie od nich zależy, czy po śmierci tego ciała żyje, czy nie. Tylko zależy to od Boga. Ale nie jest w tym fragmencie powiedziane, że On nie może zatracić duszy, że dusza jest nieśmiertelna. Bo zazwyczaj ludzie ci zatrzymują się na argumencie, że ludzie mogą zabić ciało, ale duszy, a więc życia, bo w tym kontekście duszą jest życie. Od kogo zależy nasze życie? No nie od tych ludzi, którzy zabijają ciało, bo on zabije twoje ciało i na tym się kończy. Ludzie tylko to potrafią zrobić w tym kontekście, prawda? Zabić ciało. Natomiast nie mogą dać życia komuś, kogo zabili. Natomiast Bóg jest tym, który może dać życie nawet dla tych, którzy zostali zamordowani, czy też zabici. Ale jeżeli On zadecyduje, że nie chce ci dać życia i cały kontekst Ewangelii mówi, dlaczego tak jest. Wystarczy sobie przeanalizować cały list do Hebrajczyków, że głoszona przez Kościół w naszych czasach Ewangelia nie pomoże ci w niczym, jeżeli nie będzie połączona z twoją wiarą w tą Ewangelię.
Tak zawsze było, jest i będzie. Jeżeli ty nie wierzysz w Ewangelię, nie rozumiesz i nie wierzysz w Ewangelię, to Bóg nie zatraci twojej duszy? Tak jak zostanie zatracone twoje ciało, bo to jest tylko kwestią czasu. Jak ciało zostanie zatracone. Ciało się starzeje i umiera. Czy Bóg nie zatraci twojej duszy? Czyli jasno i wyraźnie widzimy z tego fragmentu, że ci, którzy używają go jako dowód na to, że dusza jest nieśmiertelna, w tym fragmencie jest napisane co? Że dusza jest nieśmiertelna? Kto może zatracić duszę? Dusza może być zatracona. Może przestać istnieć. Tak samo jak przestaje istnieć ciało. W księdze Izajasza w 26 rozdziale, wersecie 14, kiedy otworzycie sobie chociażby witrynę bibliaonline.pl, biblia-online.pl, to możecie porównać sobie, jak różne przekłady ten werset oddały. Księga Izajasza 26, 14. Umarli oni i nie ożyją. Są martwi i nie powstaną, ponieważ nawiedziłeś ich i wytępiłeś i zgładziłeś wszelką pamięć o nich. Kiedy Pan Jezus Chrystus przebywał na ziemi, pozwólcie, że znajdę te słowa, bo czasami moja pamięć już jest niestety dziurawa. Jak człowiek jest zapominający, to niestety musi korzystać z pomocy. Wydaje mi się, że to było w Ewangelii według Jana w 5 rozdziale, ale nie, w 9 rozdziale. <clears throat> Pan Jezus powiedział tak: ja muszę wykonywać dzieła tego, który mnie posłał, dopóki jest dzień. Nadchodzi noc, gdy nikt nie będzie mógł działać. Pan Jezus Chrystus mówi o tym, że kiedy będzie martwy, to nie będzie mógł robić tego, co robi, kiedy jest jeszcze dzień, prawda? Kiedy jest wśród nich i może wykonywać to, do czego posłał go, to dla jakiego powodu, to z jakiego powodu, przepraszam za to <laughs> przejęzyczenie, posłał go Pan Jezus Chrystus. Ale kiedy nadejdzie noc, to nie będzie mógł już działać. Dlaczego? Dlatego, że każdy, kto jest martwy, nie może działać. Kiedy Duch Chrystusa był w kaznodziei, w synu Dawida, w Salomonie, to czyż nie powiedział dokładnie tego samego? Że jak człowiek umiera, to nie ma działania, nie ma myśli, uczuć i tak dalej, i tak dalej. Nawet wierni ludzie, którzy czcili Boga, po śmierci nie mogli już go dalej wysławiać. O tym jasno i wyraźnie mówią fragmenty Pism Świętych. I te wszystkie argumenty typu, no ale Bóg jest Bogiem Abrahama, Izaaka, Jakuba, dla niego oni są wszyscy żywi. No, w tamtym czasie Pan Jezus Chrystus tak powiedział. Ale dlaczego? Przeanalizujcie sobie równoległe sprawozdania, o co chodziło. Pan Jezus powiedział wyraźnie, bo Bóg ma moc ich wskrzesić. A kto jest wskrzeszany, jak nie ten, kto jest martwy? Pisma nigdzie nie popierają fałszywych greckich filozoficznych nauk o tym, że człowiek jest duszą nieśmiertelną. Dusza, która grzeszy, ta umrze. Adam z Ewą umarli, byli duszami żyjącymi. Umarli już w dniu, w którym zjedli. Kiedy przeanalizujemy sobie bardzo dokładnie wypowiedź i przeanalizujemy ją pod kątem hebrajskiej gramatyki. Ja nie będę teraz się wdawał w te szczegóły, bo to jest naprawdę temat na inny materiał, ale Adam z Ewą mieli umrzeć w dniu, w którym zjedli owoc. I w tym dniu, w którym zjedli owoc, w tym samym dniu, w którym zjedli owoc, umarli. Czy Adam z Ewą umarli fizycznie w dniu, w którym zjedli owoc? Dusza, która grzeszy, ta umrze. I dusza może umrzeć, bo śmiercią dla duszy jest odizolowanie od Boga, bo bez Boga nie ma życia. Bóg jest źródłem życia. I nigdzie w Biblii nie czytamy, że dusza jest nieśmiertelna. Dusza może umrzeć, bo duszą jest człowiek. Istota. Istota żyjąca według myśli hebrajskiej jest duszą żyjącą.
Każda istota żyjąca, w której jest dech życia. I ta siła życiowa, podtrzymywana w przypadku ludzi przez oddychanie. I jest to związane z procesami, które mają związek z krwią, prawda? Dlatego dusza ciała jest gdzie? No we krwi, jak się wykrwawisz, to już nie żyjesz. To są takie proste sprawy i one po prostu, ludzie się rodzą na jakiejś tam szerokości geograficznej. Od dzieciństwa są bombardowani jakimiś naukami, prawda? Każdy człowiek rodzący się w jakimś środowisku przechodzi tak zwane pranie mózgu. I teraz jeżeli ktoś cały czas polega na tym, czego nauczył się od ludzi, a nie czyta tego, o czym tak naprawdę mówią Pisma Święta, tylko Bóg wie, co się dzieje z człowiekiem po śmierci, prawda? Skoro On wie i nam o tym wyraźnie mówi, jeżeli ktoś w to nie wierzy, no to nie ma problem ze mną, że ja w to wierzę, tylko z Bogiem, bo nie wierzy Jego Słowu. Nawet Pan Jezus powiedział o sobie w Jana 9,4, że kiedy nadejdzie noc, nie będzie mógł działać, bo w grobie nie ma działania, nie ma myśli, nie ma nic. To są naprawdę, to jest ABC tego, jaki jest stan człowieka przed Bogiem, człowieka, który zgrzeszył, i dzieło Boże, które polega na tym, jak tego człowieka wyciągnąć z tego bagna. Wszystkie wypowiedzi na temat zbawienia dotyczą przebaczenia grzechów. Nie zmartwychwzbudzania biologicznych, fizycznych ciał, ale przebaczenia grzechów. Bo śmierć fizyczna nie jest problemem pomiędzy człowiekiem a Bogiem. Śmierć duchowa jest, bo jeżeli jesteś martwy duchowo i umrzesz, fizycznie umrzesz, to już cię nie ma. Po prostu cię nie ma. Gdzie są ci, którzy padli na pustyni, których Bóg przez 40 lat prowadził do ziemi obiecanej? Po prostu ich nie ma. Oni nie weszli nigdy do odpoczynku. Do odpoczynku wchodzą tylko ci, którzy wierzą. Wierzą w Ewangelię. I samo słyszenie Ewangelii, rozumienie jej nawet, nic ci nie pomoże, jeżeli w nią nie wierzysz. Proszę sobie przeanalizować dokładnie cały list do Hebrajczyków.
Jeżeli Bóg pozwoli, to kiedyś zrobię całą serię materiałów na temat właśnie tego listu. To jest niesamowite, że ludzie nie czytają Biblii, nie analizują jej, co tak naprawdę się stało w Edenie i na czym polega zbawienie. Mam nadzieję, że te kilka myśli pozwolą tym, którym zależy na prawdzie w tej kwestii, zrozumieć, jak się rzeczy mają. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Zostańcie ze Zbawicielem naszym Panem Jezusem Chrystusem. I do usłyszenia do następnego razu.